Co sprawia, że miliony chorych z całego świata pielgrzymują do niewielkiego francuskiego miasteczka Lourdes? Dlaczego Lourdes jest miejscem, gdzie wielu odnajduje nadzieję na uzdrowienie? Wszystko zaczęło się w 1858 roku, kiedy 14-letnia Bernadetta Soubirous doświadczyła objawień Matki Bożej. Miejscowy proboszcz nie wierzył dziewczynce i domagał się cudu. Chciał też poznać imię Białej Pani, jak określała Maryję Bernadetta. Odpowiedź padła 25 marca. Matka Boża powiedziała: Jestem niepokalanym poczęciem. Podczas jednego z objawień Maryja wskazała dziewczynce miejsce, gdzie wypłynęło źródło wody. Wkrótce potem odnotowano pierwszy cud. Mieszkanka Lourdes, zanurzając sparaliżowaną rękę w tej wodzie, odzyskała sprawność. Od tego czasu wielu pielgrzymów cierpiących na różne dolegliwości przybywa do Lourdes z nadzieją na uzdrowienie. Dziś Lourdes jest jednym z najważniejszych miejsc pielgrzymek dla chorych. Woda z tamtejszego źródła stała się symbolem nadziei, a tysiące osób doświadczyły tam czegoś wyjątkowego. Niektórzy wracają zdrowi, inni z wewnętrznym pokojem, ale wszyscy z poczuciem, że nie są sami w swoim cierpieniu.